Edyta Nawrocka, witam, zapraszam na serwis informacyjny.
Wszystko wyglądało, jakby radnym powiatu wałbrzyskiego brakowało pieniędzy na wakacje. Radni na ostatniej sesji podnieśli sobie dietę około trzysta pięćdziesiąt złotych. W porządku obrad wniosek o podwyżce diet radnych nie znalazł się. Złożył go wiceprzewodniczący Stanisław Janor. Pod wnioskiem podpisało się ośmiu radnych, między innymi starosta Jacek Cichura i wnioskodawca radny Janor. Zdziwienie nie kryli radni P O. Wiceprzewodniczący Rady Stanisław Janor nieudolnie prowadził całą ostatnią sesję. Mylił się, przerywał, nieoczekiwanie pod koniec sesji do porządku obrad wprowadził wniosek o zwiększenie diet. Pomimo że wniosek ośmiu radnych koalicji wpłynął dwudziestego czwartego czerwca, wiceprzewodniczący Rady nie przekazał go wraz z projektem uchwał radnym do zapoznania się i omówienia. Podczas dyskusji nad uchwałą Stanisław Janor nie odpowiadał na żadne z pytań zadawanych przez radnych klubu opozycji, między innymi dlaczego wprowadza wniosek pod koniec sesji, a nie na początku, podczas zatwierdzenia porządku obrad. Dlaczego radni nie otrzymali projektu uchwał przed sesją. Również żaden z radnych wnioskodawców nie zabrał głosu. Wiceprzewodniczący przez długi czas nie chciał pokazywać radnym kopii wniosku. Zrobił to po wielokrotnych wnioskach radnych opozycji, mówi radny P O Jarosław Buzarewicz. Za przyjęciem uchwały głosowało siedmiu koalicyjnych radnych. Sześciu radnych opozycji było przeciw, jeden radny wstrzymał się od głosu. Oznacza to, że dieta radnych wzrośnie około trzysta pięćdziesiąt złotych, dieta wiceprzewodniczącego Rady Stanisława Janora około pięćset złotych. Sporo kontrowersji wzbudziło też zakończenie sesji. Wiceprzewodniczący Stanisław Janor przerwał sesję i ogłosił przerwę do piątego września. Oznacza to, że opozycyjni radni nie mogą do piątego września złożyć wniosku o odwołanie wiceprzewodniczącego czy powołanie przewodniczącego Rady Powiatu Wałbrzyskiego. Agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego weszli do biur dwunastu specjalnych stref ekonomicznych, między innymi do strefy wałbrzyskiej i do strefy kamiennogórskiej. Zabezpieczamy dokumenty w związku ze śledztwem dotyczącym prawidłowości finansowania i rozliczania szkoleń oraz przedsięwzięć reklamowych, mówił Piotr Kaczorek z Wydziału Komunikacji Społecznej C B A. Śledztwo prowadzi Gdańska Delegatura C B A, nadzorują Łódzki Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej. Otrzymaliśmy od naszych widzów zdjęcia, na których widać, że bilety parkingowe umieszczane za szybą czernieją pod wpływem słońca i stają się nieczytelne. Zapytaliśmy zarządcę miejskich parkingów, dlaczego tak się dzieje i czy z powodu nieczytelności biletu można dostać mandat. Mocne natężenie promieni słonecznych i wysoka temperatura najwyraźniej nie służą biletom parkingowym. Otrzymaliśmy zdjęcia, na których ewidentnie widać, że bilety po pewnym czasie stają się czarne.
Aby potwierdzić autentyczność tych doniesień, sprawdziliśmy to również sami i nasz eksperyment potwierdził ten fakt. Wicedyrektor Zarządu Komunikacji i Utrzymania Miasta w Wałbrzychu, Bogusław Rogiński, instytucji, która nadzoruje publiczne parkingi, twierdzi, że z taką sytuacją spotyka się po raz pierwszy, ale na podstawie dostarczonego przez nas materiału stwierdza, że mimo znacznego zaciemnienia papieru treść jest nadal widoczna i taki bilet jest również ważny.
Z racji tego, że to są urządzenia, które działają w pewien sposób, to jest to, co mamy, jaki mamy problem z rachunkami, które dostajemy z kas fiskalnych. To są urządzenia sfiskalizowane i działają mniej więcej na podobnej zasadzie, więc to jest ten papier światłoczuły i w związku z tym bardzo możliwe, że przy wysokich temperaturach, gdy jest słońce, gdy się nagrzeje, może taka sytuacja, ale jest to na tyle czytelne, że myślę, że to jest problem dość taki nieistniejący, bo czy ktoś dostanie pouczenie, że ma zapłacić na bielutkim papierze czy na czarnym, to jakby nie zwalnia go z obowiązku.
Widzowie pytali również, czy pod wpływem wysokiej temperatury ten papier może się zapalić, ale okazuje się, że z racji tego, że jest to tworzywo światłoczułe, musi być bardziej odporne na wysokie temperatury, a jedną reakcją jest zaciemnienie wystawionych na silne światło i wysoką temperaturę miejsc. Jeśli jednak z czasem problem okaże się bardzo uciążliwy, Zarząd Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta rozważy zmianę tej technologii.
Jak to będzie na tyle czarne, że nie da się odczytać, to wówczas będziemy musieli zmienić technologię wydawania, ale to tak naprawdę w sytuacji rzeczywiście wyjątkowo słonecznych dni, samochodów, które stoją dłużej i to ta, ten samochód, który się nagrzewa od środka, więc mamy, wiemy, co to jest samochód stojący na słońcu i kiedy do niego wsiadamy. Tam jest naprawdę bardzo wysoka temperatura.
W przypadku otrzymania mandatu, jeśli bilet będzie dla kontrolera nieczytelny, trzeba będzie osobiście pofatygować się do biura Zarządu Dróg Komunikacji z felernym biletem i indywidualnie wyjaśnić sprawę. Wbrew doniesieniom dąb Roman żyje i ma się całkiem nieźle. Pierwsze drzewo, które posadzono na środku ronda przy wjeździe do Wałbrzycha, uschło i konieczna była wymiana żywego herbu Wałbrzycha. Ośmiometrowe drzewo miało witać wjeżdżających do Wałbrzycha od strony Świebodzic. trzydziestojednoletni dąb został przywieziony z Niemiec. Jego koszt wraz z transportem i dwuletnią gwarancją wyniósł dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Drzewo uschło, ale udało się wymienić roślinę w ramach gwarancji. Pojawiły się sygnały, że podobnie wygląda sytuacja kolejnego drzewa. Wbrew powszechnym doniesieniom dąb Roman jednak żyje i ma się bardzo dobrze.
Pragnę wszystkich uspokoić, dąb jest w dobrej kondycji, cały czas jest pod naszym nadzorem, jest Cały czas sprawdzany przez ogrodnika miejskiego. Drzewo jest odpowiednio nawożone, dbamy o to, aby gleba była odpowiednio kwaśna.
Dąb jest zraszany i odpowiednio nawadniany, gubi jednak liście.
To, że w tej chwili nie ma tak dużo liści, jak tego byśmy oczekiwali, wynika przede wszystkim z dużego nasłonecznienia i z tego, że drzewo jest mimo wszystko wciąż odczuwa skutki przesadzenia i tak możemy to tłumaczyć. Natomiast jesteśmy przekonani, że wkrótce liście odbiją i że będziemy cieszyć się tym pięknym symbolem Wałbrzycha na wjeździe do naszego miasta.
Gubienie liści to zdaniem Arkadiusza Grudnia efekt przesadzenia drzewa. Mieszkańcy ulicy Strzegomskiej już niebawem odetchną z ulgą. Droga ma być przejezdna w przyszłym tygodniu. To jednak nie koniec remontu. Jeden z najbardziej uciążliwych remontów ulic w Wałbrzychu ma już niebawem zostać zakończony. Remont drogi wojewódzkiej numer trzysta siedemdziesiąt dziewięć rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku. Termin zakończenia pracy jest stale przesuwany ze względu na liczne utrudnienia. Zastępca dyrektora Zarządu Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta Bogusław Rogiński tym razem zapewnia, że droga powinna być przejezdna już w przyszłym tygodniu.
Na pewno uzyskamy przejezdność, myślę, że w przyszłym tygodniu, a no najpóźniej powiedzmy do połowy lipca będzie można jeździć. Później jeszcze będziemy mieli utrudnienia w sierpniu spowodowane tym, że będziemy warstwę ścieralną chcieli ułożyć na całej szerokości, w związku z tym odcinkami będzie wyłączana ta ulica czy droga, bo rozmawiamy tutaj również o odcinku walińskim.
Prace wykończeniowe niezwiązane z przejezdnością drogi potrwają do końca sierpnia.
Prace związane z już całą tą infrastrukturą towarzyszącą, to myślę, że jeszcze do końca sierpnia będą przebiegały, bo to już jest kwestia pewnych nasadzeń, obsianie mieszanką traw, wykończenie rowów. Ścieżka praktycznie już jest na całej długości wykonana, za wyjątkiem krótkich odcinków.
Główna przyczyna utrudnień to skały, przez które Zarząd Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta w Wałbrzychu był zmuszony przeprojektować plan remontu drogi.
Główna przyczyna jest związana z koniecznością przeprojektowania ze względu na przede wszystkim występującą skałę. I to jest sytuacja takiej, w której był już gotowy projekt, wyda, wydane zostało pozwolenie, a okazało się, że występuje skała i no to są Kolejne problemy, ponieważ wodociągi musiały wykonać tam przeprojektowanie kanalizacji sanitarnej, bo znowu skała spowodowała to, że jakby cały układ projektowy się zmieni, w związku z tym przesunięcia w budowie kanalizacji spowodowały, że przesunięcia w drodze. No wtedy z tym wiążą się takie pytania, kto za to musi zapłacić. I tu jeszcze jest, przypomnę, że w większości za tą całą i, i część wałbrzyską w większości i część walimską w stu procentach ponosi koszty marszałek, więc konieczność uzgadniania z województwem, każda tak naprawdę złotówka więcej wydana to jest zgoda aż Sejmiku Dolnośląskiego, więc najpierw uzgodnienia z D S D I K, później z zarządem województwa, a na koniec zmiana uchwały. Stąd ten proces jakby nie od nas zale-, zależny, ale musieliśmy to przełknąć.
Remont nie trwałby tak długo, gdyby Zarząd Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta zdecydował się zamknąć drogę, jednak z racji tego, że jest ona ważnym szlakiem komunikacyjnym, zdecydowano się na wprowadzenie ruchu wahadłowego na niektórych odcinkach.
Powoli zbliżamy się do wakacji, chociaż wakacji pracowitych. Pierwszego lipca premiera już kolejnego spektaklu, czyli naszego spektaklu plenerowego. Będziemy go grali w Amfiteatrze Styk, piosenki na koniec świata. Przypomnimy Państwu piosenki z całej prawie historii naszego teatru, te, które Państwo być może rozpoznają, a może takie, których Państwo jeszcze nie kojarzą. Więc zapraszamy na Festiwal Piosenki Wałbrzyskiej od pierwszego lipca w Amfiteatrze Styk.
To wszystkie wiadomości w dzisiejszym serwisie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.